No chyba pan jest głupi, że za 300 funtów podniosę bluzkę do góry. Idź pan stąd.
Okej, spokojnie.
Ej, czekaj pan, czekaj pan.
Co?
Ale żeby nikt się nie dowiedział. A w szczególności mój mąż, dobra?
Dobra, dobra.
Mania, hej!
No hej!
Wróciłem!
Miśku, ja mam szczęśliwy dzień. Nie uwierzysz, co się stało.
Co jest?
Znalazłam coś.
Dobra, nieważne, nie interesuje mnie co znalazłaś. Jest bardzo ważna kwestia.
Jaka?
Mania, gadaj. Mam nadzieję, że mówi prawdę. Słuchaj, Marka spotkałem po drodze, sąsiada naszego.
No. No.
Mówił, że tutaj był, ale nie wiem, czy nie walił ściemy.
No.
Czy oddał ci 300, które mi wisiał? Czy oddał ci 300, które mi wisiał?
Może był, no.
No może, czy oddał, czy nie?
No oddał.
A, no dobra. Na szczęście, mówi prawdę. Ty, ale co? Coś mówiłaś o szczęście, że znalazłaś coś.
Nie, nieważne już, jest okej.
Co? Co się dzieje? Co? Dobra.